Siema, siema, kolejny dzień, więc jak zawsze, duel GeoGuessr i bez przedłużania lecimy. Ok, żółte zewnętrzne linie i niebieskie auto z krótką anteną, takie połączenie to oczywiście R P A. Um, nie wiem jak tu z regionem za bardzo. Ok, tam bardziej na północy. Rosja. To tam gdzieś tutaj. No i jestem bliżej. Spoko, chociaż nie są jakieś duże punkty. To zawsze coś. Dobra, blachy nie są żółte. Tutaj jakby pasek jeszcze z prawej strony był niebieski, jakiś taki blur śmieszny, nie wiem. Ale co to może oznaczać w takim razie z taką architekturą, że albo to są Niemcy, albo to jest Dania. Skoro nie ma żółtych blach. I mamy rok dwadzieścia dwa, czyli to powinna być Dania. Czy coś innego. No bo Belgia raczej nie, no bo nie ma blach tu czerwonych, chyba że jakaś Francja. To też jest możliwe w sumie. Chociaż o tak wygięty ten słupek, to nie wiem, czy to nie jest właśnie z Danii. No i było. On dał Niemcy, to widocznie roku nie sprawdził. Brazylia. Eee, gdzie w tej Brazylii? Słońce tak pomiędzy północą a południem. To dam gdzieś tu. Okej, dobra, ma to sens. Na szczęście bez mnożnika jeszcze. Mhm. Słońce jest na południu. Tak jak powinno być. Jakieś losowe kamienie. Eee, trudne. Bo to by niby mogła być jakaś Kanada. Ale chyba i Europa by to mogło być. Chociaż te drzewa tak najbardziej to mi się kojarzą z Oregonem. Takie wysokie, nie wiem, czy co to, czy to świerki, czy co to jest. No mówię, to może być Europa nawet. Okej, British Columbia, ale jestem bliżej i to prawie wystarcza.
Hmm, teraz znowu jakaś Kolum-, ej, Kolumbia, Kanada, U S A. Nie ma kanadyjskiego blura, także to, e, bo jest trzecia generacja kamery, więc to będzie U S A. Czemu ten znak stoi po lewej, to ja nie wiem. Nie powinien. No dobra, to dam gdzieś tu i zobaczymy. No i to U S A. Co on dał? Wodę. Nie, nie wodę. Nie załadowało mi się. Guam dał. Nie wiem czemu, ale no dobra. Słońce na południu. A, no i co? No zgaduję, że U S A. Jakiś Oregon może. Tego typu coś. Albo Idaho. Tak bym to widział. Chociaż taki odstęp, jak jest między tymi liniami na środku, to bardziej Oregon. No właśnie, to był Oregon. Brazylia. Mm. Słupów nie ma. No tam jest jakiś, ale to nie pomaga za bardzo. Dam jakąś Bahię. Może to nie jest zły guess. Rondonia, okej, ja to o tym nie myślałem. Ale on chyba też? Czarne auto. Oczywiście jedziemy po prawej, słońce jest na północ, tak jak myślałem. Czyli prawdopodobnie Argentyna. Okej, aż tam. To tam bym się nie odważył klikać. No, czarne auto przede wszystkim to jest Urugwaj, Argentyna i Peru, jeśli mówimy o <clears throat> Ameryce Południowej. No i nie wiem. Te górki takie trochę wyglądają jak Wielka Brytania. Ten znak to nie wiem nawet po której stronie jest ustawiony, czy to jest... Nie, tak jakby to jest tył, czyli na prawostronny ruch. To może wtedy jakieś Włochy. Albo jakaś wyspa, nie wiem. No to była akurat Sycylia. Także trochę mu zadam. Też w sumie znaki były od tyłu na czarno pomalowane właśnie, więc yy, to tym bardziej ma sens, że to były Włochy. Tak sucho z shitcamem to bym obstawił Rajasthan.
Chociaż obawiam się tu trochę południa. No nie wiem, zobaczymy. No właśnie, południe. I znowu shitcam. Tym razem już raczej nie tak południowo. To dam w napis, bo nie mam pojęcia, gdzie to może być. No i napis oddał. Nawet spore punkty, tysiąc siedemset. Mm, słońce tam. Trochę to bez sensu, ale niebieskie auto z krótką anteną by wskazywało od razu na R P A. To, że słońce troluje, to się zdarza. Takie piaszczyste drogi to raczej te rejony. No, trochę bardziej na zachód, ale jakoś dużo na tym nie stracę. Indie, po raz już kolejny. Nie widzę tu żadnej jakiejś unikalnej litery. A to też nie jest Trident Pole. To nie wiem, co tu klikać. Znowu gdzieś pod napisem. Zresztą to może być nad napisem, nie wiem. Zobaczymy. Może to przeżyje? No to było nad napisem, ale żyje. Norwegia? Prawdopodobnie. No są te yy, przerywane linie długie po bokach. Czy to jest południe, czy tak może nie do końca? Nie wiem, to jest ciężkie czasami w tej Norwegii. Takie odsłonięte kamienie przy drodze by sugerowały chyba południe. Ale te drogi z drugiej strony... W sensie nie drogi, tylko góry. Okej. To oczywiście nie wystarcza, ale już mam więcej H P od niego. No i teraz krótkie przerywane, ale to nie są te szwedzkie, to mogą być francuskie. Choć nie jestem pewien. Nie bardziej rumuńskie może. W sensie, bo tam też są przerywane czasami. To bardziej mi wygląda jak Rumunia niż Francja. Tak też pójdę i zobaczymy. To była Rumunia, gramy dalej. No to mamy Meksyk. Trans M V K. Czy to może być od jakiegoś regionu skrót? Nie mam pojęcia. Nie widzę żadnych słupów ani numerów telefonów, co jest trochę słabe.
Tam są znaki, w sensie z bliska słupów nie widzę. No nie, znaczy inaczej. Nie ma żadnego takiego yy, unikalnego, przynajmniej tak mi się wydaje, ale numer się zaczyna od szóstki jednak. Tutaj jest widoczny, czyli północny zachód by to był. I spróbuję. Czyli mógł się jednak zaczynać od ósemki. Skoro jednak wschód. No nic. G G. I pick up. I taki vibe Nowej, e, nie Nowej Zelandii, tylko Islandii. Nie wiem tylko, gdzie są takie drogi w górach, e, w sensie takie, po których jechał Google Car. No to dam jakoś tak. Nic konkretnego, i tak nie mam mnożnika. Turcję dał na tym? No, jakby okej. To nie była typowa runda w Islandii, ale no tak to też czasem wygląda. No ale ogromne punkty weszły. Teraz to jest Turcja. Są słupy, jest ten pick-up turecki. Bardziej chyba zachód. No. Czy to jest koniec? Nie, to nie jest koniec. Dobra. A już myślałem, że w dwie rundy się to skończy. To by było niezłe. I mamy Argentynę, tylko nie wiem jak bardzo na południe. Chyba nie jakoś bardzo. Jakiś Rio Negro. Okej, jednak Czubut. Była żółta ciągła linia i biała przerywana na środku. Te obie były. I to właśnie takie połączenie to jest tylko Argentyna i Urugwaj. Di Singapore, ale to nie jest Singapur, bo to jest Indonezja. Widać po słupie. Um, nie wiem, skoro reklamują jakieś tam rzeczy z Singapurem związane, to podejrzewam, że to jest tutaj gdzieś. E, no dobra, jednak nie. Logika nie zadziałała. Dość daleko od tego Singapuru, jak na Indonezję. I teraz słońce na północy. Niebieskie auto. I z takimi górami, skoro słońce jest na północy, to widziałbym tu Argentynę chyba przede wszystkim. Albo jakieś Chile. Chociaż nie, bardziej chyba Argentynę. No. No i to wystarcza. G G.
I R P A. Słońce na północy, niebieskie auto z krótką anteną, jedziemy po lewej. Nawet wygląda jak jakiś północny wschód. No. Właśnie trochę mi wyglądało jak ten park. Ten Kruger. Um, co teraz? No, to jest tylne światło, więc jedziemy po lewej, więc zgaduję, że to jest Indonezja. Skoro mamy żółtą linię na środku. Czasem jest biała też. To była Indonezja. Słońce na południu. Bollard taki typowy z północnego zachodu U S A. Też ten znak no passing zone, który jest tylko w U S A, ten trójkątny. Czy dźwięk zdublował? Montana. I brazylijski słup tym razem. Okej, tu są jakieś gniazda takie widoczne. E, I one są głównie na południu Brazylii. Wydaje mi się, że to nie jest zły guess. No, bardziej na południe jeszcze. Mongolia z tym autem. Wydaje mi się, jakbym powinien... Nie wiem, powinienem tu chyba znać miasto, ale... Ale chyba nie znam. Z tym paskiem zielonym to jest wschód Mongolii. Bugan, to dobra, to jednak bym nie rozpoznał. Teraz jest słup brazylijski. Czy nie brazylijski? Nie no, meksykański chyba. Ja myślałem, że to jakieś sekcje są, a to po prostu ośmiokątny. Czyli co? No tutaj nie ma za bardzo informacji. Ale jest tak dość zielono. Dam stolicę. No i to wcale nie był zły wybór. I teraz jest Australia. Eee, co się patrzy na słońce? <laughs> Z przyzwyczajenia. No nie wiem. To chyba nie jest zachód. Też może.
No właśnie, to był, to była północ. Po prostu i spory damage wleciał. Teraz jest Rosja. Numerów to ja tu żadnych nie widzę. Nie ma tu w ogóle nic przydatnego. W sensie coś, niczego, czego sam bym mógł użyć. A ja sam niewiele rzeczy znam w Rosji, niestety. Trzeba iść na wipe, a to była Ukraina i w ten <laughs> sposób kończymy, dobra. Tego się nie spodziewałem, ale on z tego co widzę też. No i co, jeśli wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę i suba i widzimy się w kolejnych filmach. Siema.